Cześć, siemanko, witajcie, z tej strony MafiaMucha. Zaczynamy dzisiaj z kolejnym odcineczkiem. Yy, nie ma czasu się przywitać na gospie, więc jedziemy już na pole. Yy, jest ze mną dzisiaj mechanik.
Siema.
Yy, prezes dojedzie, bo jest na innym polu. Będziemy do niego dzwonić, jak dojedziemy, to będę do niego dzwonił. Dobra. Chwila, o Jezu. No takim wielkim... O Jezu. No to dzwonimy do... Yy, do prezesa.
Ja już zacznę siać.
Halo?
Halo, halo?
Gdzie jesteś?
Yy, wyjeżdżam z pola, zaraz u was będę.
Dobra, dzięki. Na razie.
No, dobra, siema.
No, widzicie, prezes zaraz u nas będzie.
Mija rok dwa tysiące, a kobiety wciąż gorące, tak gorące jak nasz hit. To najnowsza z naszych płyt. Pewien D J rzucił hasło. Jeszcze później był ciąg dalszy.
Jak wam się film spodoba, zostawcie łapkę w górę, komentarz, ja przypnę serduszko. No i nie zapomnijcie o subskrypcji. Mechanik, gdzie jesteś? Po której stronie?
Yy, po, yy, po lewej.
Dobra, widzę cię już. No, zestaw przyjechał z nasionami. <clears throat> Ja mam piętnaście procent.
Tu.
Zawsze tutaj co sobota, na parkingu swoją środa.
Pojadę w jedną, w drugą i myślę, że będę musiał się doładować.
I choć kasuje, winy laski to kosztuje, barman rysuje z rolnikiem, lecz przybywa tu ciągnikiem, ma też niezły kawał pola i merola do kościoła. Lecz kolesi jest tu wielu, od dwudziestej już na chmielu. Ja tam wolę swoje whisky, bo po whisky na wytrywki. Gdy nocna jest zabawa, można puścić nawet pawia. Póki co jest czas okej, czas day by day. Heja, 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 jutro będzie niedziela, kaca wyleczymy, a dziś wódę walimy. Heja, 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 jutro będzie niedziela, kaca wyleczymy, a dziś wódę walimy. Heja, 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 jutro będzie niedziela, kaca wyleczymy, a dziś wódę walimy. Heja, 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 jutro będzie niedziela, kaca wyleczymy, a dziś wódę walimy.
Mm, albo nie wrócę jeszcze nawet, bo tu mi został kawał. Jak, no jak nie starczy mi to, myślę, że mi podjedzie. No ktoś, może, nie wiem. Bo ja mam, mam dwanaście procent nasion, a jestem w końcu prawie jeszcze. No może jeszcze nie, jeszcze trochę mam. Ciekawe, gdzie jest prezes, bo go nawet jeszcze nie widzę. A miał jechać już. Nie, nie no, to ja się zawrócę. Jak mi nie starczy, ale myślę, że mi starczy, bo teraz jak robię jest mniej. Myślę, że mi starczy. No a jak nie, no to przejedziemy się na pusto.
Siema mechanik.
O, siema.
Gdzie jest ten obibok? O, jedzie.
Ja ci dom obibok.
No. Chłopaki z nasion, od nasion ten byli u ciebie, przywieźli zestaw i powiedzieli, że powiedzieli, że ten i, i przyjadą po nich chłopaki z bazy i zabrali ich tam jeszcze pojechali na drugie pole.
Przywieźć przywieźli, ale... No to mi tam nic nie mówili, mi zostawili tylko zestaw.
O. No to mówili, że ten przyjdą do ciebie i ci powiedzą, że jadą na drugie pole. Dobra, jaki plan? Przecinamy się gdzieś czy jak?
No myślę, że tu zrobić.
To ten trójkąt?
No.
Trójkąt to się wyrobi poza filmem. Na filmie coś ciekawszego.
Dobra, no to możemy się w sumie przeciąć.
To dawaj gdzieś.
Tak, tylko ja muszę, ja muszę sobie po nasiona jechać.
Ja też w sumie.
A ile masz?
Ja osiem procent.
A, no to dawaj wtedy poprzeczniaka.
Jeszcze jednego?
No to jak chcesz, no to dobra, no to ja gdzieś się na środku pola przetnę, a ty jedź.
No bo...
Jedź na pusto, już nie rób.
Ile już nagrywamy?
Mm, siedem minut.
Okej.
No, to jak mówiliśmy, szef od nas odszedł. Przyszedł do nas mechanik.
No.
Nowy.
Nowy i już na polu robi.
No właśnie. Odkładnie w pługu mi powymieniał. Dobrze, nic się nie urwało. To zabrali go na pole. No jedź, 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 jedź.
Dobra, dzięki.
Dobra, ja tu za tobą poczekam, a ty jedź się podtankuj i przyjedź. Tam któraś paleta powinna być otwarta, bo ja na tamtym polu jeszcze tu od nich wziąłem to.
No obojętnie, biorę co się da.
A no pewno. Marnotrawstwo takie mieszczuchy.
Mm, suchy. Odczep się od mojego pochodzenia.
No widzisz.
No. Ja ładuję z tej, bo tu lepiej mi jest. O Jezu. Nie załaduję.
Czekaj, podjechać ci?
Nie, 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 dam radę, poczekaj.
Jezu, no trzeba... Poczekaj, muszę wykonać telefon.
Halo, Gamonie? Jak co się stało? Kto nie wyciągnął kluczyka ze stacyjki przy małym Zetorze? Pozwalniam was wszystkich, jak i jednego, tak i drugiego. We dwóch jechali, nie wyciągli kluczyka ze stacyjki. Akumulator rozładowany. Zetor nie chce zapolić. Dobra, dobra, policzymy się, jak wrócę na bazę.
Ty, prezes.
Dobra, jestem, chłopaki. No nie wyciągli ze stacyjki kluczyka, no. Zetor nie chce zapolić. Dobrze, że mamy przy Zetorze holdą, pociągnijmy na pycha.
Ale ty wiesz, że masz takie coś jak kable?
Masz kable na polu?
No mom.
Dobrze, zobaczymy, odpolimy na kable.
Albo też napycha, jak chcesz, no ja mi to obojętnie.
No to mówię.
Na popy.
Gamonie nie potrafią wyciągnąć kluczyka ze stacyjki.
<laughs> Jak idzie taki wkurzony.
No bo tak!
Jedź, jedź, już się nie denerwuj. <clears throat>
Mm.
Przecież jadę, nie? Co trąbisz? Oj!
O. Co, co trąbisz, baranie jeden? Jedź, dali, bo nie mam czasu.
Jadę przecież, nie?
Gdzie jest ta cała przyczepka z nasionami?
W rogu tam przy wjeździe.
Dużo mi to mówi.
No tam, gdzie wjeżdżaliśmy.
Aha, no.
No, mechanik jeszcze nie jest w tym polu obeznany. To tak jakoś wyszło.
O, patrz, kto się tam za górki wyłania. Patrz, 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 patrz.
Gdzie? Nie widzę.
O, ja już widzę.
Ja jeszcze nie.
Za górką jest. A ja jeszcze na górce, a ty w dołku.
No widzę.
Robi, nie opierdziela się.
No nie to co ty.
A, tak, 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 no.
I chłopaki z nasion.
Jeszcze co?
Właśnie tam.
Zostanie potraktowany jak chłopaki z nasiu.
Ładnie tam się wyłania. To jak my i w jedną i w drugą się robimy raz z tej, raz z tej, raz z tej, raz z tej.
Nie wiem, to, to ryba.
Mm.
To dawaj teraz przyjedź tak jak ja tu będę jechał. Albo Jowiniak. Albo dobra, nie wiem, jedziemy.
Nie wiem, bo mogę jeździć ja z tej, a ty z tamtej na przykład.
No to jak chcesz.
I byśmy mieli robione dwie połówki, nie jedną.
No to tak robimy. Wiesz, tak to byśmy mogli jeździć raz ty, raz ty, no ale dobra, jeździ tak jak chcesz.
Dobra, ja będę musiał już w sumie kończyć.
No to dobra, jak mówi, że coś ci się w siewniku popsuło, to weź zjedź na bazę i kończ. Tylko jeszcze dzisiaj go napraw mechanik.
Turchocze mi tak.
O, dobra. To zjedzie na bazę i... No nara tam.
Ronsia!
No, na razie.
I tak za dwie minuty film... Już trzynaście minut jak coś, nie?
Mhm.
Kurna, coś się przytkało.
Bez młota to nie robota, idź po młotek.
Dobra.
Nadmuchaj.
O Jezu.
Hmm.
Chodź tu mucha, zobaczysz co się stanęło.
Zgaszę tylko, bo...
Ale no to mogę podjechać. O Jezus Maria. Coś tu czuję, że tu będzie trzeba od nowa przyjechać z kultywatorami. Półsiwnikami nie wysiwo.
No bo...
Hmm. Dobra. Myślę, że to koniec tego odcinka, bo tragedię się stało.
No. No to co, zjeżdżamy na chatę.
No to trzeba by.
Dobra.
To znaczy, no. Ty jak chcesz może zostać, ale ja muszę zjechać.
Znaczy no, ja nie widzę sensu, żebym ja tu sam robił.
Mm. No dobra.
No, to na razie, cześć.
Cześć, cześć.